Fight.
Dawaj.
Jestem jak Rocky.
Nutę pójść, klatkę.
<laughs>
Kurwa, walka kurwa stulecia.
M M A, panowie, M M A.
Ten ma.
Wiechu!
Prawdziwy gość, pokażę wam ja, a nie ta ciota, kurwa, łahaha.
Wiechu! Wiechu!
To jest łach, przyjechał na składaku. Widzę po jego ryju, czujesz? Wykryczy, o Jezu, nie zadziała hamulec.
Ej, najlepsze jest to, że ja nie nagrywam. <laughs>
Dobra, jedziemy. Jedziemy.
Dawaj.
To waluta!
Maciej, jedziecie!
Synek, nie ma takiego bicia.
Dobra, bijemy się. Bardzo ulubiona piosenka, tylko ją rozumiem. No chodź,
No chodźcie bić.
Johnny Rambo, kurde.
Ja już jest profesjonalny.
No Bartek, jejku.
Chodź no!
Ja mogę to podróżniku. Tak jak Kuba tam się kładź, to ja mogę ty.
Ej, spociłeś się. No gdzie, synek, nie ma takiego bicia, nie ma.
Fuck you, Jezu, widzę!
Nie pluj mi na mikrofon.
Wyjdź stąd!
Mm.
No bij!
No bij się.
O!
Zaraz w bułę wyłapię.
Później będzie wymyślał, że on...
<laughs> Nie w formie.
Gospody odpowie.
Ej, synek, nie ma takiego cofania, od razu mówię. <laughs> Nie ma takiego cofania.
No co ty robisz? Ja to muszę kamerować. Oj, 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 oj,
No?
Oj, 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 oj.
oj.
Synek, M M A.
Trzymał rękę, nie?
No a ty trzymasz to tak?
Daj się! To będzie...
A!
M M A, panowie, M M A.
Chodź tak.
Masz!
<laughs> Już gała na mordę.
To nie, to i na pół. Mi się
Wyjdź stąd, kamer.
Hada. Ej, synek, nie ma takiego bicia, nie ma.
Nie, nie ma takiego bicia, to jest za mocno.
No synek, nie ma takiego bicia.
Ja tyle ciebie to.
No bo to nie mam sobie.
Właśnie. Ej, weź tutaj, stawiamy kompa.
Ja walę zaraz.
Bigos, połóż tu nogi, o tu.
Dobra,
Ej, połóż tu nogi, o tu.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie! Ja to muszę... Ręce takiego four, five.
Cały czerwony.
Jak świnia.
Prawie jak opalony.
Bartek jak z obozu koncentracyjnego. No nie ma takiego cofania, synek, nie ma.
Technika żółwia.
O! Jak lodziarz.
No weź zobacz, zrobię, co ci nie zrobiłem.
Co? Sprawdź cię za...
Weź, bo miałem rękę zabolała i
A Bartek... Eee, mamo!
No i niech idzie zobaczyć, bo miałem rękę zabolała.
No to potem Kusiak walka finałowa. Kusiak.
Daj tam rękawice.
M M A, panowie, M M A! Waga ciężka. P...
Gdzie taka? Ja rękawice nie wiem.
Per Group, Bigos.
Tu nie jest chyba.
Się widzę, no?
Paco Group Team Poland.
Ale nie bij. No to jeszcze ta rękawice nie bolą.
Weź zapnij.
Zapnij go, Bartek, zdejmij spodnie i zapinaj.
Okulary.
Zapiskam w okularach.
Ja tu ty, ja powinien tu zamontować kamerę, ona tak powinna jeździć, kurde, jak jakiś ty.
I trzeba by było jeszcze kaski wziąć z kminy.
No i szczęk.
A szczęki to sobie można każdy kupić.
Nie, ale ja z tobą nie nie zdolny.
Znaczy się nie będę z tobą bił.
No Bigos, nacieraj na niego całą masą!
Nie bijemy się, no nie ma.
Całą masą nacieraj! No Bigos, całą masą! Dobrze, całą masą! Dobrze, teraz głową!
Chyba uderzenia.
Teraz głową!
Sorry.
To ci to lepiej bolało.
<laughs>
To myślał takiego.
Dawajcie, jedziecie!
Mocniej.
Ej no Bigos, nie po jajach, co? Nie jesteś w chacie, co?
To nie zupkę kurwa.
Tak chyba ty nie?
Nie.
<laughs> Wszystko widać, się kurde
Synek, nie ma takiego bicia, nie ma takiego...
Macie, ej, o tu macie stać, bo tu kamerka wszystko widzi. O, tak o, tu koniec ringu. Dobrze, dobrze, walczcie.
<laughs> Nie ma tak szybkości. <laughs> Tego drugie imię.
Sorry.
Sorry.
Dalej nie wychuć, bo już za kadrą będzie.
To serio, bo się tego
Ej, ej, wraca.
Synek, nie ma takiego bicia.
Nie mów ci.
Dobra, Bartek. No dawaj, walcz. To P C P R klatka cię woła. Ty, co mnie bijesz? Mam wstać do ciebie?
Oczy kobry. Aj ty, co? Gdzie?
Może?
Tak, pobij się z nim.
Najpierw na nich potrzebuję.
Ale lekko minął.
W ogóle go nie uderzy.
No szybciej, Bartek. Nie jesteś w domu. <laughs> No nie. Przejmujemy ten lokal. <laughs>